Szyby samochodowe ulegają bardzo szybkiemu zabrudzeniu i dzieje się to zarówno od zewnątrz, jak i od wewnątrz. I od czasu do czasu należy je przeczyścić, zwłaszcza dotyczy to przedniej szyby i o nią należy bardzo dokładnie, bardzo szczegółowo dbać. Do mycia i czyszczenia szyb samochodowych nadają się różne szmatki. Właściwie każdą ściereczkę można do tego zastosować, ale najlepiej stosować irchę, dlatego że ściereczki z materiału pozostawiają na szybach różne kłaczki i smugi, a ircha jest jednak materiałem idealnym.